Lepszy.
Tyłem popłyniesz chwilę.
Ale muszę wejść do kajaka, nie? To...
No właśnie tu trzymam.
Gdzie mam włazić ci? Weź kapelusz.
Ela, trzymaj, a wejdź wyżej, Mirek. Zobacz, z drugiej strony tej dużej gałęzi.
Spokojnie. Spokojnie, chyba wiem jak, najwyżej się skąpię. Kuźwa!
Ja pierdziul. Nagrywaj, nagrywaj. Drzewo łamie się, zaraz polecą do góry.
Dobrze, mam ochraniacze na cycki.
Matko.
Dobra, daj mi wezmę.
Moje nogi.
Niech odpłyną, my za nimi.
Dobrze.
I na tym przygoda polega.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.
Wow.
Wow, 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 wow.
Uważaj!
Dobra. Nie...
Ale jej plecy, nie? O to mi chodziło.
Moje?
O twoje.
Mam zabezpieczone. Nawet nic nie poczułam.
Krzyki. Akurat nie filmowałem w tym, raczej tego nie filmowałem, tylko krzyki zostały upamiętnione.
Mirka, bo Eli plecy się rozwalą.
O Jezu, nie mogę już ze śmiechu.
No nakręcaj, nakręcaj. Już? A ty co tam robisz?
No puść, kochanie.
Zostaw aparat, jedziemy.
Dobra, dobra.
Bo zaraz okaże się...
Chcę od razu nakierować nas.
Trzymasz to wiosło?
No.
Okaże się, że